Cześć Krzysztof.
Cześć Jacek.
Krzysztof, kiedy zapytałem cię, co możesz ciekawego opowiedzieć o swoim życiu, to odpowiedziałeś, że przehulałeś majątek. Możesz o tym opowiedzieć?
Tak, mieszkałem na Saskiej Kępie z babcią. Moi rodzice się rozwiedli. Byłem jedynakiem. Mama miała innego partnera, tata też. Ja zostałem sam z babcią, bo dziadek umarł. I te wszystkie pieniądze, które były w domu sytuowane, zostały mnie. Zapoznałem dziewczynę, urodziłem jej dziecko i powiedziałem babci, że chcę odejść z mieszkania i żeby po prostu sprzedała mieszkanie i dała mi pieniądze. I ona, sprzedając to mieszkanie, stwierdziła, że już jej nie kocham, że poświęciła mi ona całe życie, a ja wybrałem jakąś obcą dziewuchę i dziecko moje. No ja mówię, że takie są koleje rzeczy, tak? Że facet wybiera coś, co jest dla niego słuszne, no. Tyle, co ja po prostu nie umiałem pokierować swoimi pieniędzmi, decyzjami. Nie wiedziałem, dlaczego tak jest i nikt mi nie podsunął żadnego dobrego pomysłu względem tego, żeby dalej jakoś funkcjonować. Bo zostałem sam sobie, bo ja nie miałem nikogo oprócz babci tylko tak naprawdę.
Krzysztof, a powiedz mi, jaka to była suma pieniędzy, która ci przypadła?
350 tysięcy złotych.
Do tego jeszcze suma za sprzedaż mieszkania.
Tak.
A mieszkanie za ile poszło?
Ja dostałem razem około 700 tysięcy.
700 tysięcy.
Tak.
700 tysięcy.
Tak.
Nowych złotych, nie tych sprzed denominacji.
Nie, nowych złotych.
A co się stało z babcią? Skoro sprzedała mieszkanie, to
Babcia bodajże zabrała ją druga córka do Grodziska i gdzieś mieszka, nie wiem dokładnie gdzie, bo nie chcą mieć ze mną kontaktu żadnego.
co masz w tej chwili? Czego jesteś właścicielem w tej chwili?
Pustego portfela, życia na kredyt,
A czy są chociaż wspomnienia?
marzeń. Są, ale niedobre. Większość z nich zła i uciekająca.
Ale wiesz co, powiedziałeś wspaniałą rzecz i bardzo nieliczni rozmówcy o tym mówią. Nie wiem, czy ty nie jesteś pierwszym. Mianowicie powiedziałeś, że jednak masz marzenia.
Jasne. Chciałbym przede wszystkim wychowywać swoje dziecko. Być ojcem, którego ja nie miałem.
A jest mi to niedane, ponieważ moja teściowa uważa, że takim owym nie jestem. Byłem dobrym tatą, gdy miałem pieniądze. Skończyłem się dobrym tatą być, kiedy przestałem je mieć.
Próbuję to szybko policzyć. Wydaje mi się, że taka przeciętna pensja w Polsce to jest około 3000 złotych. Tak mi się wydaje. Mówię już na rękę. Zgadzasz się z tym, czy nie?
Tak.
To jest 36 tysięcy rocznie, czyli 700 tysięcy stanowi równowartość 20 lat pracy.
Tak. Które ja wydałem niecały rok.
700 tysięcy złotych puściłeś w rok.
Tak. Tak.
Czy cokolwiek sobie za to kupiłeś? No już wiem, że nie, bo masz tylko pusty portfel.
Oczywiście, że nie. Znaczy, pokupowałem sobie puste rzeczy, takie jak zegarki, buty, spodnie i takie duperele, no. Większość przeszła na hotele, w centrum Sobieski, Marriott. Najdroższe, no, wiadomo.
Najdroższe hotele, a apartamenty też tam?
Pan, oczywiście, no.
Aha.
Po 10 tysięcy za dobę, no. Plus oczywiście prostytutki, różne inne dodatki, no.
Przypomina się bajka o złotej kaczce.
A tak, jasne. Tylko że ta złota kaczka już nie znosi złych jaj. I nie będzie już znosiła. To było 5 minut, które było dane mnie, a którego nie umiałem wykorzystać. Ja sam byłem za młody chyba, za mało doświadczeń w życiu.
W jakim wieku stałeś się właścicielem tak wielkiej fortuny?
24 lat.
A w tej chwili masz?
43.
43. Rok hulałeś, a reszta na ulicy?
Na ulicy. Trochę kryminału, ulica, koledzy, koleżanki.
A jak tutaj na tej osi czasu kształtuje się sprawa twojego małżeństwa? Chodzi mi o to, czy byłeś właścicielem tej sumy już w związku małżeńskim, czy jeszcze przed?
Tak, tak, tak. Byłem w związku przed daną mi tą sumą i w związku byłem, jak dana mi była to suma, tym, że mój związek się rozpadł, kiedy skończyły mi się pieniądze.
Mhm. A ile masz dzieci z tego związku?
Jedno.
I masz tylko jedno dziecko.
Tak.
Zastanawiam się nad taką rzeczą. Otóż mówi się, że głową rodziny jest mężczyzna, a kobieta jest szyją tejże głowy, więc to szyja kręci głową. Dlaczego twoja żona nie zakręciła tak, żeby te 700 tysięcy no, spożytkować w sposób godny, żeby albo je gdzieś, no nie wiem, zdeponować i żyć z odsetek, albo jakiś biznes z tego postawić?
Ja myślę, że to była chęć poznania, jak to jest wydawać takie pieniądze w tak krótkim okresie czasu. Wchodząc do sklepu, kupując co się chce, nie licząc ile ma się pieniędzy do wydania, bo to było nieistotne. Wchodziłem, brałem co chciałem i to było to coś, że Że nie liczyłem tego.
A żona była szczęśliwa, bo pływała dostatkiem.
A oczywiście, jak najbardziej.
Krzysztof, a dlaczego ani u twojej żony, ani u ciebie, ani u was też nie pojawiła się taka refleksja, że ta kasa się wkrótce skończy i trzeba będzie przymierać głodem?
Nie mam pojęcia. Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, bo sam sobie dopiero zadaję po fakcie.
A czy rozmawialiście o tym z żoną? Planowaliście jakoś swoje wydatki?
Nie, absolutnie nie. Żyliśmy z dnia na dzień.
A czy twoja żona też korzystała z tej fortuny? Czy z tobą tam sypiała w tych hotelach?
Oczywiście. Jak najbardziej, oczywiście. Cały czas, od początku do końca.
To jedna rzecz mi nie pasuje do tego <laughs> układańca, mianowicie w takim razie po co prostytutki?
Prostytutki były dla mojego zobaczenia, jak to jest być z prostytutką. Nie dlatego, że było mi potrzeba innej kobiety, tylko po prostu chciałem zobaczyć, jak to by było z ładną kobietą, kobietą za pieniądze, kobietą, której możesz powiedzieć, co ma zrobić i ona to robi. No.
Ciekawość?
Tak.
Warto było?
Nie.
Czy żona się dowiedziała o tym?
Tak. Dowiedziała się i też dlatego skończyliśmy swoją znajomość. No i stwierdziła, że ona była dla mnie dobra, tak owo jak serca, jak i w łóżku i w ogóle jako kobieta, że ja nie potrzebowałem iść na prostytutki, wydawać tam kilku, kilku tysięcy za godzinę, za dwie, trzy panie, żeby wzbudzić swoją ciekawość. No zobaczcie, jak to jest, no.
To
Nie wiem, no. Ja uważałem inaczej, no i do tej pory nie zmieniłbym tego, zrobiłbym to samo, no.
widzę, że szedłeś po bandzie. A jak w tym wszystkim odnajdywało się dziecko?
Dziecko miało opiekunki.
Bo ciebie na to było stać.
Tak. Gdy my z żoną wychodziliśmy wieczorami, zostawały kobiety, które zajmowały się dzieckiem, a w sumie dziecko przez 12 lat widziałem może ze 3 lata.
To dziecko w tej chwili już jest właściwie dorosłe.
Tak. Ma 17 lat.
Czy ty jesteś umoczony w alkohol?
Jestem umoczony w alkohol, w narkotyki, w hazard.
Czy te 700 tysięcy też przegrałeś?
Też po części.
A czy twoja żona też ma te same uzależnienia? Czy miała te same uzależnienia?
Tak, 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 identyczne.
Czy masz jakikolwiek kontakt w tej chwili z nią?
Nie, nie mam kontaktu żadnego z nią, ponieważ moja teściowa całkowicie Położyła sztaby, oddzielając mnie całkowicie od syna, od niej, nie ma mnie jako człowieka, który by był ojcem dla dziecka, tylko jestem tym złym kimś, kto przyszedł i pokazał, jak się żyje inaczej. No.
No widać, tego nie ukrywasz, że ty po prostu upadłeś, nie poradziłeś sobie z tą sytuacją, a twoja była żona, czy ona się ogarnęła?
Tego nie wiem, ale myślę, że tak. Myślę, że tak. Po części to wpłynęło na ją dziecko, bo ona bardzo kochała mojego syna i kocha go nadal.
Wspomniałeś coś o więzieniu?
Tak. 10 lat ogólnie wszystkiego, tylko na 7 razy. Za złodziejstwo przede wszystkim, no.
7 razy w sumie 10 lat.
Mhm.
Możesz opisać te zdarzenia, za które szedłeś do więzienia?
To była napaść człowieka, posiadanie nielegalnych rzeczy przy sobie, posiadanie narkotyków także
I kradzieże.
i kradzieże, tak.
Powiedz mi, Krzysztof, ile razy trzeba w życiu się sparzyć, żeby być sparzonym? Ile razy trzeba upaść, żeby wreszcie wstać?
Tego nie wiem. Myślę, że nikt tego nie wie.
Ja wiem, <laughs> ja wiem.
I to chciałbym to też wiedzieć, tak? Ale nie wiem, czy nadal to wiem.
Ja ci podpowiem, ja ci właściwie to już powiedziałem wcześniej, tylko być może tego nie usłyszałeś. Tym czymś, co nas trzyma, co prostuje nam kręgosłup, to są marzenia. No i moralność oczywiście.
A oczywiście.
Ale zdecydowanie marzenia. Jeżeli bardzo chcesz coś osiągnąć, to to zrobisz. <laughs> Ludzie osiągają to, co chcą zrobić. No, wylądowali na Księżycu, tak?
No tak.
Lecą na Marsa, więc i tobie się uda, tylko trzeba po prostu mieć marzenia, trzeba chcieć to osiągnąć, więc to właśnie tak wygląda. I życzę ci, żeby jak najwięcej marzyć. Powiedz troszeczkę więcej o swoim dzieciństwie.
Moje dzieciństwo było takowe, że ja jak w sumie nie miałem rodziców, bo wychowała mnie babcia i moja babcia... Ja byłem szczęśliwy z babcią, bo chciała mi zastąpić obydwojga rodziców moich. Mama była alkoholiczką, ojciec potem też stał się alkoholikiem, bo takim go poznałem, widziałem go 3 razy w życiu. Mamę też rzadko widywałem, przyjeżdżała do babci i robiła awantury. Moje dzieciństwo nie było zbyt wesołe i myślę, że Nie chciałbym, żeby któreś dziecko miało takie dzieciństwo, bo ja się wstydziłem mojej mamy i tego, w jakim stanie ona przyjeżdża do mnie i jakim prawem robi awantury przy moich kolegach. Uciekając, ja moczyłem się w majtki,
I w jakim wieku trafiłeś do babci?
mając 2 latka.
To niewiele pamiętasz z tego okresu. Czy babcia była twoją rodziną zastępczą? Czy to prawnie było usankcjonowane?
Tak, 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 tak.
A potem rodziców widywałeś?
Tak, no tak jak wspomniałem, mama wyprowadziła się parę przystanków dalej. Tatę widywałem 3 razy w życiu, widziałem tatę, bo tata się ulotnił, mieszkał gdzieś za Warszawą, potem przyjechał 2 razy do mnie i trzeci raz go widziałem w grobie. No.
I co się teraz dzieje z twoimi rodzicami?
Moja mama nie żyje, tato nie żyje. Zostałem sam, mój synek i ja.
Krzysztof, zadam ci teraz bardzo trudne pytanie, które wynika jakoś tam z moich doświadczeń. No w tym sensie, że z wieloma osobami rozmawiałem i właśnie taki wniosek wysnułem, ale jaki to ci nie powiem, po prostu najpierw cię o to zapytam.
Mhm.
Jaki jest stosunek twój do twoich rodziców w tej chwili po latach?
Nie chciałbym mieć takich rodziców absolutnie w życiu. Nigdy.
Czy wspominasz ich jakoś miło, chociaż w niektórych fragmentach, czy nie?
Tak. Mamę. Taty nie, bo widziałem go 3 razy w życiu.
Właśnie ja zauważyłem, że u tych osób, które mają niedobór tej miłości ojcowskiej i macierzyńskiej, wykształtuje się bardzo silna więź z tymi rodzicami, nawet jeśli oni nie żyją i nawet jeżeli byli bardzo źli, ale ty czegoś takiego nie masz. Nie tęsknisz za nimi w tej chwili.
Nie.
A możesz w takim razie nieco więcej opowiedzieć o twoim życiu u babci?
Moje życie u babci no, zaczęło i skończyło się <laughs> dobrze. Miałem wszystko to, co chciałem. Byłem traktowany jak przysłowiowy pączek w maśle, jako jedynak bez rodziców, który miał wszystko, co chciał.
Czy tam u babci byłeś jedynakiem, czy jeszcze ktoś z tobą się wychowywał?
Tak, tak, tylko ja.
Czyli w rodzinie była tylko babcia i ty.
Tak.
Dziadka nie było.
Nie, dziadek został odsunięty na boczny tor, przez co nieraz też były kłótnie między dziadkami. Dlaczego moja Krysiu zostawiłaś mnie dla swojego wnucusia kochanego?
Mhm. Z tego też wniosek, że babcia ci bardzo wiele dała, no poświęciła ci wiele lat swojego życia.
Tak, babcia mnie bardzo kochała.
Też bardzo wiele pieniędzy, bo wychowanie dziecka, utrzymanie dziecka kosztuje bardzo dużo pieniędzy.
Zgadza się.
A w którym momencie no, zaczęły się takie rzeczy dziać, że widać było, że będziesz zbliżał się do marginesu?
Myślę, że pierwsza moja odsiadka w wieku 21 lat.
To jeszcze byłeś u babci cały czas, tak?
Tak.
I za co to było, ta pierwsza odsiadka?
Za rozbój, który ja nie byłem świadom tego, co robię, bo będąc w prokuraturze i pani stawiając mi zarzuty, powiedziała, jakim to sankcjom dalej towarzyszy i ile można za to lat siedzieć w więzieniu, za błahostkę taką, która mi się wydawała, że ja to zrobiłem i ja powinienem po 24 godzinach być w domu, a ona mi mówi, że ja mogę za to dostać 15 lat więzienia.
A co takiego zrobiłeś? Czy możesz to dokładnie opisać?
Zrywałem pani łańcuszek z szyi i ją popchnąłem. I za to, że ją popchnąłem, nie chcąc w sumie, bo uciekając po prostu ją trąciłem barkiem. Ona mogła sobie zrobić krzywdę i postawiono mi takowe zarzuty, no.
A czy zrobiła sobie krzywdę, czy upadła jakoś?
Nie, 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 nie. Dlatego to było stanowczo mało lat. Jakby sobie zrobiła krzywdę, o wiele dłużej bym spędził za kratami.
I ile w sumie za to dostałeś?
Za to zostałem pierwszy raz karany byłem i dostałem od razu 3 lata.
I siedziałeś te 3 lata?
Tak, od tego do no tak.
Całe, od dzwona do dzwona? Mhm. Powiedz mi, dlaczego zdecydowałeś się na taki rabunek? Bo to w sumie chyba należy nazwać rabunkiem, skoro u babci, jak sam mówisz, byłeś jak pączek w maśle.
Tak, zgadza się, tylko że towarzystwo, myślę, koledzy. Tak, koledzy. Pokazać się kolegom, że nie jestem jakimś lalusiem z domu, który ma wszystko. I chciałem pokazać, że też potrafię, że nie jestem laluśkiem takim, no.
Czyli to nie chodziło o kasę, tylko o szpan.
Nie, tak.
Czy chociaż koledzy zobaczyli jakiś się bohater, czy nie?
Tak. Myślę, że może zobaczyli, ale stwierdzili potem, że to jest głupota. Odsiedzieć tyle lat za taką głupotę, no, bo to jest debilizm, no.
Tym bardziej, że nie potrzebowałeś kasy.
Oczywiście.
A byłeś wtedy pod wpływem?
Na zejściu chyba.
Mhm. Co na to babcia?
No, babcia była oczywiście <laughs> traumatycznie nastawiona do sytuacji i myślała, że już jest po mnie całkowicie, że zgnije w tym więzieniu. I dla niej to było nie do opisania, kiedy ona przyjechała do mnie.
Do więzienia?
Pierwszy raz na widzenie, tak.
To ja myślałem, że ona się już nigdy do mnie nie odezwie, bo wszystkie jej nadzieje poległy, no.
Czy to było tak, że ona czuła się winna za to, że ciebie nie dopilnowała?
Poniekąd, na pewno, coś źle mnie wychowała.
A czy ty uważasz, że ona jest winna za to?
Absolutnie nie. Absolutnie nie. Ja myślę, że winni są przede wszystkim moi koledzy, towarzystwo, jak i ja sam.
Wiesz co, mi się wydaje, że to jest dość powszechna wiadomość, że towarzystwo może doprowadzić do takich rzeczy i dlatego też rodzice, tak mi się wydaje, że ci rodzice, którzy no, dobrze wykonują ten swój obowiązek rodzicielski, po prostu pilnują dzieci. To znaczy na przykład nie ma, tak mi się wydaje, nie ma takiego swobodnego wychodzenia na to przysłowiowe podwórko, czy jak to mówią w Krakowie na pole, tylko po prostu dzieciom się organizuje czas, jakieś tam zajęcia różnego rodzaju, kino, teatr, obowiązek odrabiania lekcji, tak żeby właśnie tego wpływu podwórka było jak najmniej.
Zgadza się. Podwórko, tak. Mhm.
Czy babcia nie zorganizowała ci życia? Czy ona nie uważała na to? Czy uważała, że wtedy, kiedy cię wypuszcza na podwórko, to wtedy jest okej wszystko?
Właśnie tak uważała, że wtedy, kiedy puszcza mnie na dwór, wszystko jest okej, jest dobrze i jestem szczęśliwy. Dlatego no, nie mogę mieć jej nic za złe, no, nie wiedziała, co tam się dzieje i ja za bardzo nie spowiadałem się z tego, co robię złego tam. Dopiero wszystko potem wyszło na jaw, no.
Wiesz co, Krzysztof, z prostego rachunku tych lat, które podałeś, wynika, że w posiadanie tej sumy 700 tysięcy złotych wszedłeś po więzieniu.
Tak.
Dlaczego babcia zdecydowała się na to, żeby no, tak cię obdarować, mimo tego, że byłeś w więzieniu?
Bo mówię, tak jak powiedziałem, powiedziałem, że chciałem wychować swoje dziecko i chciałem iść na swój tor.
I babcia, mimo tego, że byłeś w więzieniu, uwierzyła ci.
Tak, zrobiła to dla mnie, bo mnie tak mocno kochała.
A babcia, no, z tego co mówiłeś, wynika, że miała też inne swoje dzieci.
Tak. Moją mamę i moją ciocię, czyli dwoje
I tutaj się rodzi taka dość delikatna sytuacja, ponieważ twoja ciocia, czyli no, córka twojej babci, być może ma teraz pretensje, że ty dostałeś kasę, którą przehulałeś.
dwie córki. Ona mnie nie toleruje w ogóle. Jestem nietolerowany przez jej całą rodzinę i nie ma mnie, no.
A babcia ma do ciebie żal o to?
Na pewno też poniekąd.
A masz z nią kontakt?
Nie.
Krzysztof, jak teraz żyjesz? Opowiedz.
Żyję z dnia na dzień, dumając i myśląc, co będzie dalej i Marząc.
A gdzie śpisz?
Marząc na klatce,
Bardzo to kontrastuje z apartamentami w najlepszych hotelach.
prawda?
Czy mogę zadać ci niezbyt delikatne pytanie?
Proszę.
Kropka pod okiem?
To jest bycie człowiekiem w kryminale, to jest coś, co... Wytłumaczono mi to tak, że jak masz honor, godność i ambicje, będziesz człowiekiem, a jak nie, no jest frajerem. No. Miałem zawsze uczony od małego, że facet musi mieć jakieś cele i dążyć do tego, żeby było lepiej, a nie gorzej. A jeżeli ja byłem na szczycie, to potem mogłem spaść, no. A z dołu już nie można nigdzie spaść, no.
Podczas którego pobytu w więzieniu tę kropkę otrzymałeś?
W pierwszym, to oczywiście.
Na samym początku. I to sobie robiłeś sam, czy ktoś ci zrobił?
Nie ktoś.
A kto decyduje o tym, czy możesz mieć kropkę, czy nie?
Ktoś na spacerze, kto najwięcej siedział, grupa osób, przed którą musisz odpowiedzieć na parę pytań.
Taka więzienna starszyzna.
Tak, tak.
I jak to potem jest, jeżeli jako recydywista przychodzisz do więzienia już z tą kropką? Czy jesteś traktowany dzięki tej kropce jakoś inaczej?
Tak, masz pewne przywileje.
Czy ty kiedykolwiek byłeś starszyzną? Czy ty decydowałeś o tym, czy ktoś może mieć kropkę?
Nie, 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 nie. I nie chciałem nawet.
Ale zobacz, Krzysztof, jakie to jest ciekawe. Mianowicie powiedziałeś o kropce w kontekście takich wartości moralnych, że być dobrym, prawym, prawda, i tak dalej.
Mhm.
Natomiast no, wydaje się, że od tego, co nosisz pod okiem, to nie decyduje o tym jednak, kim jesteś, o tym decydują czyny.
Oczywiście.
Jakiś plan na najbliższe dni, miesiące, lata?
Nie.
A kontakt z babcią? Odnowić?
Jeżeli dałoby to radę zrobić jakimś cudem, bardzo chętnie. Na pewno z miłą chęcią zobaczę ją przed śmiercią. No.
Na samym początku powiedziałeś nawet kilka razy, zanim jeszcze włączyłem kamerę, że przetrwoniłeś majątek. Czy masz taką świadomość, że przetrwoniłeś babci majątek?
Nie.
Traktujesz to jako swój majątek.
Tak.
Czy uważasz, że w związku z tym jakieś przeprosiny się babci należą, czy nie, skoro to była twoja kasa?
Oczywiście, całkowicie, jak najbardziej, z całego serca.
Krzysztof, bardzo dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję ci, Jacku, również.